Jesteśmy więc po Bożym Narodzeniu. Ewangelia, która to jest, słuchajcie, zupełny, albo prawie zupełny początek Ewangelii według świętego Marka. Pierwszy rozdział, od 14 wersetu. Ewangelia opowiedziała o tym, że narodził się Chrystus, opowiedziała o tym, że już jako dorosły został ochrzczony przez Jana i teraz zaczyna się jego działalność. Jezus zaczyna działać. I co zaczyna robić? Ano, czas się wypełnił, bliskie jest Królestwo Niebieskie, nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię. To zaczyna nauczać, a chwilę później powołuje uczniów. Wiecie, prawdopodobnie są takie różne teorie. Jedna mówi, że Jezus w czasie tym, kiedy dorastał, to najprawdopodobniej formował się w otoczeniu Jana Chrzciciela. Był gdzieś w okolicach. A teraz zaczyna się jego nowe życie. Zaczyna się coś zupełnie nowego. I myślę sobie, że my tę Ewangelię możemy też spróbować przeczytać, jakby zastanawiając się nad tym pytaniem, jak to jest w ogóle możliwe, że w moim życiu rozpocznie się coś nowego, że w moim życiu wiary rozpocznie się coś nowego, jakiś nowy etap. Bo nie wiem, czy wy macie takie doświadczenie, ale mam wrażenie, że zwykle jest tak, że człowiek zasadniczo się nie zmienia. Zasadniczo mało się zmieniamy. Jesteśmy w stanie się od czegoś powstrzymać, do czegoś zmobilizować, natomiast te zakresy są zwykle bardzo krótkie. A tymczasem Ewangelia mówi o zmianie, że następuje coś nowego. I oczywiście odrzucam takie sytuacje w naszym życiu wiary, kiedy my jesteśmy na przykład zmobilizowani przez strach, że ktoś nas postraszy, że jeżeli czegoś nie zrobisz, jeżeli czegoś nie zmienisz, to Pan Bóg cię ukarze. Też odrzucam takie sytuacje, kiedy my jesteśmy zmobilizowani, żeby coś od Pana Boga kupić. Także będę lepszy, bo staram się, żeby Pan Bóg spełnił moją jakąś prośbę. To zostawiam na boku. Ale chodzi o taką realną zmianę. I myślę, patrząc na tę Ewangelię, o takich trzech sytuacjach, trzech motywacjach. O. Pierwsza jest taka, że Pan Jezus zaczyna od tego wezwania: uwierz w Ewangelię. Uwierz w Ewangelię. Więc moja zmiana zaczyna się od tego, że ja na serio będę brać Ewangelię. W końcu ją będę brać na serio. Czyli, że to Ewangelia stanie się regulatorem mojego życia, a nie odwrotnie. Tak? Bo odwrotnie to by oznaczało, że ja czytam tylko te części Ewangelii, które mi odpowiadają.
A tu chodzi o to, żeby Ewangelia regulowała moje życie. Bo może być na przykład tak, że ja deklaratywnie to jestem wierzący, tylko że w praktyce to w ogóle nie widać. Bo w tym, co robię, w tym, co mówię, to wszystko zwyczajnie nie koresponduje z moją wiarą. Nie? Czyli na przykład jak ktoś by patrzył z zewnątrz mojego życia, na moje życie, moi koledzy, których znam, ktoś z pracy, tak patrzy na moje życie, to może być tak, że on będzie miał duży problem, żeby powiedzieć, że ja jestem w ogóle człowiekiem wierzącym. Że to ma cokolwiek moje życie wspólnego z wiarą. Bo na przykład wybieram sobie takie elementy Ewangelii, te, z którymi mi wygodnie, tylko te, które są fajne, a jeżeli kto coś wykracza poza mój komfort życia, to wtedy tę Ewangelię zwyczajnie wykreślam. Wykreślam, wydzieram, nie interesuje mnie ona. Bo na przykład, nie wiem, czy wy tak macie, ja tak mam, znaczy miewam, że ja na przykład lubię słuchać tych kazań, tych nauk, które potwierdzają to, do czego jestem przekonany. Nie? Że słucham przede wszystkim tego, co potwierdza moje różne przekonania, moje różne pomysły. A jeżeli jest coś innego, czyli jest jakiś duchowny, jakiś człowiek, który mówi rzeczy, które są zupełnie inne, to ja na przykład jakoś nie zadaję sobie pytania, czy on ma rację, tylko zwyczajnie go unikam. Czyli właśnie dzieje się coś takiego, że ja zamykam się w świecie tylko moich wycinków Ewangelii, a całej reszty zwyczajnie nie słucham. Więc teraz, jeżeli byłbym taką postacią, byłbym taką osobą, to czy zmiana w ogóle jest możliwa? Bo mówimy o zmianie, że Ewangelia przynosi coś zupełnie nowego. To czy zmiana w ogóle jest możliwa? Ano myślę, że wtedy to się zadzieje, jak człowiek zobaczy, że prawdziwe nauczanie Jezusa daje zwyczajnie wolność. Że nauczanie Jezusa daje wolność. Nie, że zmiana postępowania, zmiana mojego życia nie jest jakąś redukcją mojego życia, nie jest jakimś zaprzeczeniem mojego życia, ale że zwyczajnie jest czymś uwalniającym. Że jak zacznę żyć w zgodzie z Ewangelią, to to mnie uwalnia. Nie, bo na przykład wcześniej nawet może nie tyle czułem się jakoś w niewoli, ale kiedy zaczynam żyć w zgodzie z Ewangelią, to moje życie ma zupełnie nową jakość. To jest zupełnie inne doświadczenie funkcjonowania.
To teraz jest jakoś inaczej, życie jest zwyczajnie prostsze. Więc może jest tak, że warto sobie pozwolić na taką nowość w twoim życiu. Druga rzecz, druga motywacja. Jezus dalej mówi i mówi: nawróć się. Po prostu się nawróć. Zmiana może wynikać z tego, że człowiek wpadł w grzech. Żyje w grzechu, zgadza się na grzech. Więc radykalna nowość życia będzie związana zwyczajnie z tym, że ja będę wybierać dobro zamiast zła. I na tym będzie polegać cały radykalizm mojego życia, czyli cała zmiana mojego życia. Że ja w końcu zacznę wybierać dobro. I teraz, czy to jest w ogóle możliwe, albo jak to się może wydarzyć w moim życiu? Czasami jest tak, że uda się człowiekowi pokazać, że jego czyny są zwyczajnie złe, bo na przykład nie był tego świadomy i że tak nie powinno się czynić. Ale mam wrażenie, że takie sytuacje są bardzo rzadkie. Bardzo rzadkie. Myślę, że prawdziwa nowość może wynikać z tego, że w człowieku, w jego sercu, w środku zadziała Duch Boży. Nie, że w twoim sercu zadziała Duch Boży. Jak zadziała, to wtedy następuje zmiana, porzucenie grzechu, wybór dobra. Bo kiedy objawia się w tym, ten duch objawia się w tym, że człowiek w końcu daje się przekonać do tego, że można żyć inaczej. Bo na przykład ja jestem przekonany do tego, że to nie jest tak, że my nie wiemy, że nasze postępowanie jest złe. My dobrze wiemy, bo mamy sumienie. Wiemy i wiemy to bardzo dobrze, że coś jest złe, że moje postępowanie jest złe, tylko jakby sam uniemożliwiam sobie inną drogę. Wiem, że to, co robię, jest złe, tylko staram się sobie wmówić, że ja muszę tak robić, że ja muszę wybierać zło, bo mnie do tego zmusza jakaś sytuacja. Społeczeństwo mnie do tego zmusza, grupa mnie zmusza, rodzina, moja praca, więc muszę wybierać zło. Wiem, co jest złe, ale myślę sobie, że ja nie mogę inaczej. Dalej, kiedy indziej mogę sobie mówić, że może ten mój czyn, może on jest nie do końca aż tak zły. No jest zły, ale może aż tak nie do końca, bo inni robią gorsze rzeczy. Może umówmy się, że to nie jest aż takie złe. Może ja nikogo nie krzywdzę tym. Wiem, że to jest złe, no ale nikogo nie krzywdzę, to może jednak będę tak robić. Nie? I tak sobie wmawiam, że mam prawo, że to jest dobrze czynić zło.
Kiedy indziej jest na przykład taka sytuacja, że ja sobie mówię, że no, ktoś mi pozwolił czynić zło. Także państwo mi pozwala, żeby czynić zło. Nie wiem, mam taką możliwość, żeby czynić zło. Nikt się nie dowie tego, więc mogę oszukać. Więc skoro mam taką możliwość, to głupotą by było zrobić inaczej. Bo na przykład wszyscy też z tego korzystają. Mimo że wiem, że to jest zwyczajnie niemoralne. I uwaga, wewnątrz więc, w sercu człowieka działa Duch Boży. I ten Duch Boży mówi ci, że można inaczej. Że można inaczej. Że nie jesteś skazany na złą drogę. Że jest inna opcja. Mimo tego, że wszyscy tak robią. Mimo tego, że masz do tego prawo. Mimo tego, że ktoś od ciebie może nawet tego wymagać. To naprawdę droga dobra nie jest zamknięta. Wiesz, dobro, prawda, piękno nie są przekreślone. Więc moment, kiedy ja, żyjąc w złu, usłyszę to wezwanie, to wtedy następuje rewolucja nowości. Zupełnie nowe życie. Jest też trzecia opcja. To jest to ostatnia rzecz, którą czyni Pan Jezus w tym fragmencie Ewangelii. Mówi do uczniów, do ludzi, których spotyka: pójdź za mną. Pójdź za mną. Czyli ona jest związana z tym, że Jezus powołuje do drogi, aby Mu towarzyszyć. I zupełna nowość wynika z tego, że człowiek uczy się, że ja się uczę tego, co to znaczy być człowiekiem. A uczę się obserwując Jezusa. Patrzę na Jezusa i widzę, co to znaczy być człowiekiem. Bo patrzę, jak Jezus żyje i mnie to zaczyna inspirować. Ja chcę być jak On. Oczywiście można by się zapytać, dlaczego mam akurat Jego obserwować? Dlaczego akurat On ma mnie inspirować? Ano dlatego, że to Jezus jest nowym Adamem, czyli człowiekiem modelem, na którego wzór jesteśmy wszyscy stworzeni przez chrzest. Więc patrzę na Jezusa, widzę, jak On żyje i to mnie inspiruje. Inspiruje mnie do tego, żeby żyć tak, jak On. I to nie jest tak, że Jezus daje mi wielką, opasłą książkę i mówi, masz żyć w ten sposób i tam jest po prostu 1000 punktów, które muszę spełnić, żeby żyć tak jak Jezus. Jezus mówi, pójdź za mną, więc obserwuj mnie. Bądź przy mnie blisko. Ucz się ode mnie. I wiecie, w praktyce to ma też taki bardzo konkretny wymiar. Bo jeżeli ktoś gdzieś tak mniej więcej jest, krąży w okolicach duchowości Ignacego Loyoli, to wie, że istnieje pocieszenie i wie, że istnieje strapienie. I wiemy też, że to w pocieszeniach działa na nas Pan Bóg.
Więc w pocieszeniu, w Twoim pocieszeniu Jezus zaprasza Ciebie do nowości życia. Bo to w pocieszeniu rodzą się dobre pragnienia. W pocieszeniu. Więc to w pocieszeniu jesteś zapraszany do rewolucji nowości, by żyć jak Jezus. W strapieniu chodzi o to, by żyć w ten sposób, jak się postanowiło w pocieszeniu. Bo wtedy nam zwyczajnie doradza duch zły. Natomiast upodabnianie się do Jezusa, to znaczy żyć w zgodzie z Bożymi pragnieniami, które Jezus zagnieździł w Twoje serce. Można by więc się zapytać, co jest aktualnie Twoim pójściem za Jezusem? Jak słyszysz pójść za Jezusem, to w konkrecie Twojego życia, co to by oznaczało? Na ile idziesz za tym, do czego Jezus Cię zaprosił?